Witajcie, witajcie, witajcie. Mam nadzieję, że dobrze mnie słychać. <laughs> No, witam Was dzisiaj w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj nagrywam dla Was Co byś wolał i będzie to kategoria ciało część druga, ponieważ ciało część pierwsza <clears throat> jest już na kanale, nagrywałam to prawdopodobnie dawno, no bo nie pamiętam, żebym w najbliższym <laughs> czasie to nagrywała. Ostatnio troszeczkę mnie na kanale yy, nie było, znaczy nie to, że nie było, no bo de facto sześć minut temu wrzuciłam <laughs> odcinek z Miłości z Gwiazd, ale on był nagrany już chyba z tydzień temu. Sorry, że się śmieję. Myślę, że dlatego też się pogorszyła y, też wasza aktywność, bo ja, wiecie, tak wrzucam raz na dwa dni odcinek, a jeśli chce się mieć stałą uwagę widzów, to powinno się coś codziennie wrzucać. A ja teraz postanowiłam, że właśnie nagram odcinek z Co byś wolał i jeśli, jeszcze może przed aktualizacją uda mi się nagrać z... Mm, odcinek z Miłości Gwiazd, ponieważ mam bardzo dużo diamentów, nawet nie będę tak pierniczyć, tylko Wam pokażę po prostu. Tak wygląda moja sytuacja w klubie Romantyki. Chyba nawet zatrzymam nagrywanie, bo niedługo mam y, reklamę. dwa tysiące dwadzieścia cztery diamenty mam. Jestem w sumie mega szczęśliwa z tego, bo tyle mi się udało nazbierać i mam nadzieję, że uda mi się nagrać odcinek jeszcze przed aktualizacją. Je, kolejny z Miłości z Gwiazd, odcinek dziewiąty. Bardzo mam nadzieję, że się uda, ale jeszcze nie wiem, nie obiecuję, ale czekamy. Już, kochani, wracam do Was. Jak widzicie, cały czas jest ten sam odcinek. Obejrzałam sobie reklamę. dwa tysiące dwadzieścia sześć diamentów. Nigdy tyle nie miałam, serio, nigdy. Mój rekord to był chyba dwa tysiące dwa, przed poprzednią aktualizacją tyle miałam. Teraz ta liczba wzrosła. Miałabym pewnie jeszcze więcej, gdyby nie to, że wydawałam właśnie diamenty na, na powtarzanie Córki Księżyca z Maxem i na Miłość z Gwiazd i na to, że postanowiłam, właśnie coś Wam powiem. Ym, tu mamy Żagle we mgle. Jestem na drugim odcinku pierwszego sezonu, cofnęłam, bo stwierdziłam, że może uda mi się dojść do tego momentu, w którym grałam z Wami, bo Żagle we mgle są w zawieszeniu na moim kanale, a jeśli dojdę do sezonu czwartego, odcinka ósmego, to będę mogła dalej grać dla Was, jeśli podejmę drogę dyplomacji, y, białej magii i nazwę tak samo swoje zwierzątka, więc w sumie mega skomplikowane to nie jest. Jedyne, co mogę pozmieniać, to postacie romansowe, ale myślę, że to nikomu nie będzie przeszkadzać. Już, kochani, żeby tyle nie gadać, tyle nie pierniczyć, nie <laughs> gadać o głupotach, przechodzimy do kategorii y, ciało, część druga. Okej, dziękuję, może później. Y, co byś wolał? Mieć brwi na, o, na około głowy? O Boże, fuj. Mieć dziesięć centymetrów rzęs. Mm, rzęs. <laughs> Tylko że jakby ktoś mnie zobaczył, to wyglądałabym troszeczkę dziwniej. Nie wiem, czy przyszły mąż by nie uciekł. Ale w sumie w obu przypadkach by <laughs> uciekł, więc czym ja się przejmuję?
<clears throat> Co byś wolał? Obciąć sobie samodzielnie włosy, dać się obciąć profesjonalnemu fryzjerowi, który stracił wzrok. E, fun fact, e, mimo wszystko chyba jednak wolałabym się obciąć sama. E, po prostu bym sobie obcięła bardzo małą część włosów. E, stracenie wzroku u profesjonalnego fryzjera troszeczkę mnie <clears throat> przeraża. Chociaż ja akurat z samodzielnym obcinaniem włosów nie mam dobrych doświadczeń, ponieważ fun fact, w wieku trzynastu lat, właśnie jak Wam kilka razy już opowiadałam, byłam wtedy bardzo zakochana w takim jednym chłopaku, starszym o dwa lata, tralala. Ja sobie dla niego obcięłam yy, grzywkę. I to nie, to nie jest nic, to nie jest jakby, ja tego nie mówię, żeby tutaj jakąś ciekawą historię wymyślić, tylko to jest prawda. Ja sobie dla niego obcięłam grzywkę i myślałam, że będę wyglądać świetnie, a wyglądałam yy, strasznie. Po prostu ta grzywka była nierówna, była brzydka i w ogóle mm, przy moich włosach, ja mam dość grube włosy, grzywka po prostu wygląda źle. I potem ta grzywka była mega krótka, więc mimo wszystko jednak, więc mam takie złe doświadczenia z obcinaniem sobie samodzielnie włosów, ale jeśli bym właśnie miała tutaj wybierać, to obcięłabym sobie sama, ale bym nie ruszała grzywki, tylko bym mm, końcówki obcięła, chociaż w obecnym stanie nie widzę takiej potrzeby, ponieważ ja niedawno co obcinałam włosy, więc w sumie yy, nie mam jakiejś potrzeby, żeby to zrobić. Co byś wolał? Mieć trzy nosy na, na swojej twarzy, mieć język długości swojego ciała? Boże, co to za, co to za dziwne pytania, oh my god. Ja myślałam, że to będą bardziej jakieś pytania o sylwetkę i tak dalej, ale no dobra. <sighs> Język, który bym schowała, ale serio, mega dziwne pytanie. Co byś wolał, mieć włosy na języku? Mieć włosy wytaczające się z twojego nosa? Mm, włosy na, mm, wytaczające się z nosa, bo włosy na języku nawet przy całowaniu są tak obrzydliwe. A włosy z nosa chyba można jakoś wyrwać, a włoski nosowe i tak są. A można jednak jakoś chyba je zregulować, a włosy na języku, no to sobie ich nie ogolisz, bo możesz sobie język przedziurawić, prawda? Więc no, trzeba myśleć o tym w taki odpowiedni sposób. Yy, co byś wolał? Nie móc zamknąć jednego oka, oddychać tylko nosem. Mm, oddychać tylko nosem. Niezamykanie oka mnie przeraża, zwłaszcza na przykład w momencie, kiedy miałabym iść spać i spałabym z jednym okiem otwartym, to chyba bym zobaczyła jakieś koszmary. Wielkie sorry, kochani, za reklamę, już wracam. Yy, szóste pytanko, co byś wolał? Mieć uszy tam, gdzie brwi? What the fuck? A brwi tam, gdzie uszy? Mieć nos tam, gdzie pępek, a pępek tam, <laughs> gdzie nos. Taką dziurę na twarzy. <laughs> Mm, pierwsze.
Mm, mm, jakby nie chciałabym mieć e, taki... Tutaj widzę akurat, że przewaga wybrała drugie, e, czyli mieć nos tam, gdzie pępek, a pępek tam, gdzie nos, ale ja sobie nie wyobrażam. W sumie obie opcje są, e, ale no jakby i co? Miałabym taką dziurę zamiast, <laughs> zamiast nosa? Jakby to w ogóle wyglądało? Co byś wolał? Mieć włosy ze słomy, mieć świński nos? Yy, mieć włosy ze słomy, zdecydowanie. <laughs> Co byś wolał? Bez przerwy mówić? Tylko, mówić tylko dziesięć słów dziennie. Yy, bez przerwy mówić, ponieważ ja w sumie i tak, i tak bez przerwy gadam. Ja cały czas coś gadam, w sensie jak jestem w szkole, to mało gadam, no bo tam nie mam z kim gadać, ale jak jestem poza szkołą, yy, na przykład moja babcia mówi, że mi się buzia nie zamyka i ona ma rację, bo ja mam tyle do powiedzenia na tyle rzeczy, ja w ogóle bardzo lubię rozmawiać, nawet tutaj na kanale przecież te odcinki, na których ja gadam, wymagają jednak tyle gadania, że no gadam, chyba że nagrywam odcinek z Miłości z Gwiazd na przykład, na którym akurat nie gadam, no ale ja lubię do Was gadać, no kurczę, no. To jest jednak fajne. W ogóle jakoś tak dziwnie jest z ludźmi, którzy w ogóle się nie odzywają. Ja w sumie nie odzywam się tylko wtedy, kiedy nie mam z kim gadać albo nie mam potrzeby rozmowy z tą osobą, a tak normalnie to serio dużo gadam. Co byś wolał zamiast ręki mieć piracki hak, mieć o drewnianą nogę? Mieć drewnianą nogę. Mm, dlaczego? No bo <clears throat> tutaj akurat myślę, że niektórzy się wzorowywali bardziej yy, właśnie tymi pirackimi postaciami typu Kapitan Hak yy, i tak dalej, no bo wiecie, ha, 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 mieć hak zamiast ręki, no ale sorki, mm, bądźmy szczerzy, w takich czynnościach yy, jak na przykład mycie zębów, ubieranie się, yy, nie wiem, yy, jedzenie chociażby, yy, jakieś takie podstawowe czynności, ręce są do tego bardzo potrzebne, szycie, gotowanie, dlatego jednak chyba lepiej bez, mieć drewnianą nogę, ponieważ yy, jeśli tak spojrzeć na to w taki praktyczny sposób, yy, to my więcej robimy rękami niż nogami. Nogami co robimy? Chodzimy, biegamy, nie każdy biega, yy, kopiemy, nie każdy kopie, pływamy, <laughs> nie każdy pływa. No, ale ogólnie wydaje mi się, że rękami robimy więcej niż yy, nogami, więc no. Co byś wolał mieć nos do góry nogami, mieć pionowe usta, mieć pionowe usta.
<laughs> Aha, ja jestem jakaś dziwna. Co byś wolał? Przytyć piętnaście kilogramów, przytyć pięć kilogramów, ale wyłącznie na twarzy. O fu. Już wolałabym przytyć piętnaście kilo, kilogramów niż mieć taką buzię, taką takie po prostu grube coś, ale w ogóle bym nie chciała przytyć. Yy, bo no bo nie, ja i tak się już w sumie nie czuję ze sobą jakoś mega chudo. Często mówię, że jestem gruba, chociaż mam niby normalną wagę. A ja, ja sobie nie wyobrażam piętnaście kilo grubsza, serio. Co byś wolał? Widzieć wszystko rozmazane, być <clears throat> rozmazanym, być rozmazanym. <laughs> Nikt by nie zobaczył mojej porażki. Co byś wolał? Mieć stopę odwróconą o sto osiemdziesiąt stopni? Mieć głowę odwróconą o sto osiemdziesiąt stopni? Stopę. Stopę zawsze możesz zakryć skarpetką, nie wiem. Mm, chociaż są takie nawet choroby genetyczne, że ma się odwróconą stopę, bo widziałam taką dziewczynę, która miała stopę odwrócone. Mm, nie wiem, butem, czymkolwiek, yy, możesz usiąść pod kocem i tego tak nie widać. Jakby to da się jakoś zaakceptować, a jakbyś miał odwróconą głowę, to po prostu ludzie by przed tobą spierdalali, więc no jednak jak masz odwróconą stopę, to jako tako. Oczywiście ja się nie śmieję z ludzi, którzy tutaj chorują, tylko po prostu chodzi o to, że drugi przypadek jest zupełnie bardziej ekstremalny. Co byś wolał, aby twoje włosy rozkwitały jak żonkile na wiosnę, aby twoje plecy były przykryte mchem? Oh my god! Aby moje włosy rozkwitały jak żonkile na wiosnę. Co byś wolał, aby twoja skóra była jak skóra ananasa? Oh my god. Aby twoja skóra była pokryta folią bąbelkową. Aby moja skóra była pokryta folią bąbelkową. Przynajmniej byłaby delikatna w dotyku, a po tym akan- akanasie, ananasie bym się pokaleczyła, ale to bym mogła sobie przynajmniej na skórze zbijać te bąbelki. Dobrze, pytanie szesnaste. Co byś wolał, mieć jedną dziurkę w nosie, mieć tylko dolną wargę? Yy, mieć jedną dziurkę w nosie, yy, ponieważ usta mają tą, tą, tą tendencję w większości, że dolna warga jest większa <clears throat> niż górna. Mi to na przykład nie pasuje. Wolałabym, żeby górna warga była troszeczkę większa. Oczywiście do takich tego typu rzeczy jest potrzebny, przepraszam bardzo, ale operacja plastyczna. <clears throat> No chyba że macie jakieś takie specjalne pomadki, które powiększają usta, ale to działa w ten sposób, że powiększyć te usta na kilka godzin. Mm. A w ogóle z dolną wargą to w ogóle usta by były takie a z jedną dziurką, no też to nie wyglądałoby dobrze, no ale Ciężej by się oddychało <laughs> na pewno, ale jakoś te usta mnie tak obrzydzają wręcz. Takie w sensie jakby była tylko dolna warga. Co byś wolał? Zielonego grzyba na ręce? Czarną pleśń na zębach. Fuj. Zielonego grzyba na ręce. Pleśń, pleśń na ręce, fuj. Co byś wolał? Cia- ciało wypełnione helem? Ciało wypełnione ołowiem. Helem. No jak, nie wiem, jakby ciało mogło być z takiego czegoś twardego jak ołów zbudowane, a tak to, to bym sobie latała przynajmniej. O kurde, to bym miała skrzydła i bym poleciała do sekretu niebios, ja pierdolę. Nasiu, uspokój się. A, a uspokój się. Co byś wolał? Mieć grzybiałe paznokcie, ble, ale nie, właśnie to jest ble, ale niektórzy ludzie to mają. To nie jest akurat coś takiego abstrakcyjnego, bo zgrzybiałe paznokcie czy grzybica paznokci to jest coś, co spotyka wielu ludzi. To nie jest takie bardzo ab-, ab-, abstrakcyjne. Co byś wolał? Brodawki na nosie. Mm, ble. Zgrzybiałe paznokcie. Yy, jeśli to by było, to mogło, na przykład mogłabym sobie wybrać, to byłoby u nóg, a grzybicy chyba jakoś da się pozbyć, tak, jest obrzydliwa, jest obleśna, yy, na przykład można od kogoś się zarazić albo przynieść, nie wiem, z basenu czy skądś, yy, ale grzybicy da się pozbyć, a brodawki na nosie no pewnie też da się pozbyć, ale no, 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 no. Co byś wolał? Mieć bardzo żółte zęby? Fuj. Mieć bardzo żółte oczy? <laughs> Fuj. Boże, dlaczego takie obrzydliwe to wszystko? Mieć bardzo żółte zęby, żółte oczy jakąś ropą zalane, ja nie wiem. Akurat ja mam dość białe zęby, ale o zęby zawsze jak są żółte, da się jednak je poprawić. Po pierwsze, yy, trzeba pójść do dentysty na wybielanie albo zdejmowanie kamienia, bo czasami na zębach robi się kamień. Wtedy one się trochę wybielą. Później kupić sobie odpowiednią szczoteczkę i pastę wybielającą i tych bardzo żółtych zębów można się pozbyć. Nawet nie w to, że będą od razu takie super szkliste i białe, ale no, że będą wyglądać po prostu lepiej, więc to tyle. Okej, I'm happy. Skończyłam kategorię ciało, część druga. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Starałam się jak mogłam. Mam nadzieję, że czekacie też na aktualizację z klubu romantyki. I kocham Was. Pa, pa!